Witajcie, ja jestem Piotrons Wielki i dzisiaj trzecia część naszego poradnika Camera Raw Filter. Dzisiaj skupimy się na tylko jednej opcji, na Color Grading, bo jest to stosunkowo niedawno wprowadzona opcja, bo parę miesięcy temu dopiero z cztery, trzy, coś takiego. Jest to świetna opcja. Yy, I dzisiaj mam zamiar się jej bliżej przyjrzeć i pokazać Wam, na czym ona polega. Wchodzimy w filter, Camera Raw Filter. Yy, to już wiecie z poprzednich odcinków. Yy, I mamy tutaj moją fotomanipulację z wczoraj, w sumie ją robiłem. Jeżeli chcecie ją jako tapetę, to oczywiście zapraszam. Yy, możecie ją yy, wziąć na Discord, do mnie napiszecie, to ja wam przyślę. No dobra, no, oczywiście jaką moją pracę z podpisem w sumie zrobię, nie? No i mamy tutaj koło color gradingu, mamy tu oczywiście midtones, midtones, shadows, highlights. Midtones to jest oczywiście półtony, półcienie. Chodzi generalnie, nie jest to ani cień, ani światło, sterujemy po prostu, no, po prostu normalnym półtonem, ani cieniem, ani światłem. Zobaczmy, jak to działa. Widzicie? O, proszę. E, zmienia to po prostu półtony. Nie wpływa to na cienie, na światła. Jeżeli co, nie wiecie, co to półtony, to po prostu... A najlepiej, jeżeli na swoim obrazku ym, poruszcie sliderem w którąś ze stron i samemu właśnie yy, zobaczycie, gdzie są na waszym, o, na waszej, na waszym obrazku półtony. Dalej mamy oczywiście tutaj cienie, shadows, i mamy oczywiście, możemy je również wprawiać w różne odcienie. Ym, tutaj nie będę dzisiaj zbyt dużo zmieniać, bo to już jest obrobiona praca, ale okej. Mamy highlights, gdzie sterujemy światłami. Tu mamy właśnie bardzo silne światło. Wsadziłem je tam właśnie po to, żeby wam potem w poradniku to pokazać. I co? No i oczywiście mamy je w jakim kolorze tutaj tylko chcemy. No ale to oczywiście nie wszystko, bo mogliście zauważyć, że mamy tutaj takie zakładki jak Midtones, Shadows, Highlights. I w tych zakładkach, jak poruszamy na przykład tutaj yy, cieniem, to pojawia nam się tutaj yy, takie trzy, yy, nie wiadomo co, pewnie jeszcze dla was, yy, yy, jakiś H ileś tam, S ileś tam i L, i L coś, i też L zero tutaj na przykład. I o co z tym chodzi? No i jak yy, jeszcze nie wiecie, no to już wam tłumaczę. Mamy coś takiego jak U, kolor po prostu. Yy, Saturation, czyli nasycenie tego koloru i lumina-, lu-, luminacja, czyli illumination po prostu. I to jest właśnie to H S L. Luminacją steruje się tutaj. Czyli to jest luminacja cienia, naświetlenie cienia. Mm, oczywiście cień lepiej, żeby był mało naświetlony, bo nikt nie lubi matowych cieni po prostu. Y, highlights oczywiście powinny być, y, doświetlone. Y, no i oczywiście tak samo to działa z midtone'ami. Y, rozświetla je lub zatrzymuje je ciemne, to już według uznania. Y, no i co to jest teraz saturation? Bo hue to jest kolor, czyli tutaj wprawiamy w różne kolory. Jak widzicie, tutaj nasz, y, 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 hue się zmienia, no nie? Y, ale mamy tutaj jeszcze ten. Dlaczego cały czas jak tak, y, k-, krążę jak gdyby tym sliderem, to dlaczego saturation cały czas jest sto? Bo saturation to jest nasycenie. Jeżeli tu na samym krańcu będę przesuwać, no to będę miał nasycenie stuprocentowe koloru. Tutaj będę miał mniejsze nasycenie żółci, a tu jeszcze, tu w ogóle nie będę miał, <laughs> no nie? I tak samo z każdym kolorem. Bardzo nasycony, mniej nasycony. Ym, no generalnie chodzi właśnie o to. Ym, no i tak samo z highlightsami to działa i z midtone'ami oczywiście. Blending. No blending to jest coś, co jest trudne do wytłumaczenia tak po polsku. Jest generalnie nakładanie się na siebie cieni i świateł. I mogliście tego nie zrozumieć, no ale generalnie cienie i światło mogą się bardziej nakładać, jeżeli pójdziemy właśnie w stronę prawą lub mniej, jeśli pójdziemy w stronę lewą. Mm. No i tu możemy właśnie zauważyć takie zjawisko. Bum, bum. Y, U mnie tego jakoś mega dobrze nie widać, no ale są oczywiście różne prace. Mm, u mnie jakoś, ja jakoś to nie, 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 nie. Nie jest to aż tak zauważalne, ale generalnie musicie zapamiętać, że blending to jest po prostu nakładanie się na siebie mm, no jak gdyby cieni i świateł. O to chodzi generalnie. A balans y, to jest no generalnie balans między cieniami i światłami znowu. I sterujesz tutaj, y, co jest silniejsze, światła czy cienie. Y, Jeżeli idziesz oczywiście tu do góry, no to silniejsze jest światło, a tu cień, co akcentuje między innymi mm, no nasz slider. Tutaj jest y, jaśniejszy, tutaj ciemniejszy. No dobrze. Y, No i można by tu zdarzyć, żeby powiedzieć, że to jest no pozornie wszystko, no ale oczywiście możemy sobie tutaj, jeżeli chcemy bardziej precyzyjnie tam yy, dopasować tam yy, kolor y, y, cieni, y, właśnie tych półcieni świateł, no to możemy sobie włączyć osobno te wszystkie koła. Y, I mamy tutaj to większe, przez co możemy być bardziej precyzyjni. Oczywiście mamy tutaj teraz osobną y, taki slider, y, tak jak wcześniej, do luminacji. Ym, y, I mamy znowu blending i balance. Y, Tak samo w highlightsach i tak samo w midtonesach, czyli tutaj możemy sobie to wszystko zrobić oczywiście. Yy, no, dokładnie. I mamy oczywiście global, czyli generalnie poprawiamy całą naszą pracę, tam przynajmniej staramy się w jakiś odcień. Oczywiście nadal panują tutaj zasady Hue, Saturation i Luminance. No. I no nie wiem, to jakoś tak spłaszcza pracę. Można oczywiście tutaj rozjaśnić kolor, przyciemnić kolor. No to według uznania. Ja mówię, nic nie zmieniam, bo praca jest już obrobiona i nie chcę te, tego tak kiczowato zrobić pod koniec. Ale myślę, że opcja Color Grading, która jest nowa, teraz jest dla Was całkiem jasna. Popróbujcie sobie, nie od razu będzie Wam wychodził color grading. Yy, No, ale warto próbować, bo jest to naprawdę mega silne urządzenie i moje drugie ulubione po Color Mixerze w całym Camera Raw Filter. Dzięki Wam za oglądanie. Cóż, jeśli chcecie tą fotomanipulację jako tapetę na tym, to oczywiście piszcie na Discord, dołączycie do naszej grupy. Eee, I co? Widzimy się w następnym odcinku? Mam nadzieję. <laughs>